Yo, siemanko, z tej strony JerryJerson, a dzisiaj wam pokażę najrealistyczniejsze lub najlepsze dla was, jak tam chcecie, em, ustawienia. Dla mnie bardzo są realne, bo no tak jak w realu auto skręca. Eee, zanim przejdziemy do ustawień, chciałbym e, poprosić o zasubskrybowanie lub zalajkowanie, najlepiej to i to, albo napiszcie też komentarz, jeżeli wam się coś nie podoba, e, czy ma, mam coś zmienić, czy coś, albo czy wam się bardzo podobało, czy więcej takich filmików od innych gier, na przykład e, od e, Assetto Corsy, od Eurotrucka. E, te ustawienia są do Forza Horizon pięć, nie wiem jak Forza Horizon cztery, ale na pewno te ustawienia są do Logitecha G dwadzieścia dziewięć i G dziewięćset dwadzieścia. Nie wiem, czy do Thrustmastera, bo Thrustmaster się różni trochę, ale na przykład Logitech od G dwadzieścia dziewięć a G dziewięćset dwadzieścia nie różni się, bo różni się tylko tym, <clears throat> że no te ustawienia nie mają znaczenia, bo różni się tylko tym, że e, to jest do, bo że no G dwadzieścia dziewięć jest do P S-a, a G dziewięćset dwadzieścia do Xboxa. Ja mam G dziewięćset dwadzieścia i możemy, ja już nie przedłużam, możemy iść do ustawień. Pierwsze co, wchodzimy w poziom trudności. Jeżeli chcecie mieć sto procent e, kredytów, no to dajecie sobie niezwyciężony A B S, wyłączony, symulacja, wyłączone, wyłączone, kontrola trakcji i stabilności, zmiana biegów manualna, tor jazdy wyłączony, uszkodzenie i zużycie opon, symulacja, prze-, e, przewijanie włączone i kontrolowany start włączone. Jeżeli chcecie mieć trochę łatwiej, to możecie sobie to dać, nie wiem, na przeciętny. Ja mam na wi-, na niezwyciężony, ale, e, A B S możecie mieć włączony, bo niektóre auta, jak się jedzie strasznie szybko, ono to jest logiczne, po prostu podczas na przykład na zakręcie wypadasz z toru i chcesz jak najszybciej wrócić na drogę, no to A B S po prostu podczas hamowania ci pomoże. Ale tak to zalecam po prostu wyłączone, jeżeli się chce pojeździć tak normalnie, poniżej stu kilometrów na godzinę. Rozumiem, że też się da powyżej, też czasem jeżdżę powyżej, więc no, polecam tak po prostu ustawić. I, yy, manualna skrzynia biegów może być manualna po prostu, może być ze sprzęgłem. Ja mam manualną, ponieważ nie posiadam, e, shiftera. I jak się ma, e, ze sprzęgłem, próbowałem, To podczas kręcenia kierownicą niewygodnie się zmienia biegu, biegi, bo po prostu ta kierownica jest wszędzie, praktycznie wszędzie. Więc na manetkach to po prostu nie mam czasu klikać sprzęgła, bo muszę gdzieniegdzie przyhamować. Więc gaz i hamulec i po prostu manualna. Jak się ma shiftera, to polecam ze sprzęgłem. Tutaj to no wszystko. E, a, i jeszcze sterowniki. E, zapomniałem włączyć sterowniki. E, w sterownikach e, polecam e, czułość na pięćdziesiąt, bo dojdziemy do tego, dlaczego na pięćdziesiąt. Zakres działania e, to na dziewięćset. Jeżeli się driftuje, a jeszcze się tak dobrze nie potrafi, to dajcie sobie na przykład na czterysta czterdzieści, na pięćset czterdzieści. E, no dajcie na dziewięćset, jeżeli nie chcecie driftować, chcecie sobie tak pojeździć, w, jeżeli pojeździć, a jeżeli się umie driftować tak dobrze, no to można sobie dać na dziewięćset. E, a raczej jak ktoś potrafi driftować, to ma własne ustawienia. Siła sprężyny centrującej dajecie na trzydzieści i to musi być włączone, bo nie każda gra ma, a ta gra co ma, to po prostu tego nie używa. A jak, znaczy nie używa. Jak gra na przykład Forza, Forza ma, to ja to używam i po prostu to jest na trzydzieści, a Forza sobie może ustawić na przykład, że jest tylko pięćdziesiąt. Ale raczej tak nie jest, ale po prostu dajcie to na trzydzieści, żeby było realne powracanie. Potem właśnie w sterowania. W sterowaniach to wam w sumie nie pokażę niczego, bo ja mam podstawowe, ale niektóre rzeczy możecie sobie sami ustawić. Praktycznie wszystko i najważniejsze ustawienia. Wibracje muszą być wyłączone. Znaczy, no kto powiedział, że być? Muszą. Yy, mogą być włączone, ale nie polecam, bo próbowałem yy, w jeden dzień. To na drugi dzień yy, kierownica się tak bugowała, no że po prostu jak chcecie, to przetestujcie, ale nie polecam, po prostu jak chcecie już pojeździć tak normalnie, no to dajcie wyłączone. Odwrócenie, rozglądanie się w pionie, dajcie wyłączone, ale swobodne patrzenie myszką włączone. Jeżeli dobrze myślę, bo w sumie tego e, nie patrzyłem, no to po prostu, że myszką możesz patrzeć się w górę, w dół, w bok i tak, ale tego jeszcze nie sprawdzałem. Ale odwrócenie force feedbacku zależy jak, bo Logitech może mieć tak, a Thrustmaster na przykład może mieć tak, że w le- skręci w lewo, to auto mu jedzie w lewo. Ale Logitech, ja miałem taką sytuację, że skręcałem w lewo, to auto mi jechało w prawo. No więc e, to musicie sobie zobaczyć, tego nie mogę wam powiedzieć na słowo jak macie. Więc e, potem mamy takie coś jak e, strefę osi sterowania. To dajcie na zero, na sto.
Jednym słowem, te wszystkie strefy dajecie na podstawowe, tam nic nie ruszajcie. I to kierowania, e, taka czułość kierowania, to nie jest taka e, główna czułość kierowania, bo to jest bardziej jaki kąt w grze e, kierownica ma. Polecam dać na czterdzieści, jeżeli chce się mieć realne ustawienia, bo jeżeli chce się mieć takie o ustawienia, że żeby skręcało tak dobrze super auto, to na przykład na pięćdziesiąt to ma się bardziej czułe, ale auto realnie już nie skręca, tylko tak no. E, więc dajcie to sobie na czterdzieści, jak nie pasuje, to dajcie na pięćdziesiąt, jak komu się podoba. No i tak mówiłem, że wewnętrzne strefy dajecie na podstawowe. E, oj, coś się... Coś się zbagowało? O! E, no i tak, teraz skala wibracji dajecie na jeden, ale powiecie dlaczego? Przecież wyłączyliśmy to. E, no właśnie, bo force feedback jak jest włączony na sześć, to według mnie jest najlepiej, bo się czuje, z jaką prędkością się jedzie i na coś, czy się najeżdża na coś. A jak e, skala wibracji jest, to czuć tą kierownicę na przykład jak jedzie się po terenie, a nagle masz jechać po drodze i po prostu wypadasz z drogi, to czuć, że najeżdżasz na teren. I odbicie kierownicy, stabilizacja kierownicy i skala od, e, odcinka wyprzedzania dajcie na jeden. No i force feedback możecie dać na siedem e, i na pięć. Ale na osiem nie dawajcie, bo to już jest za czuły dla Logitecha. Nie wiem, jak ma Thrustmaster lub jakakolwiek kierownica, co ma force feedback. E, e, potem e, mamy tę stabilizację. I tutaj dacie sobie na jeden, bo no nie sprawdzałem tego tak dokładnie. To sprawdzałem, no to było trochę dziwne. Minimalna siła force feedbacku dajcie sobie na pół i czułość skręcania funkcji force feedbacku na pół, ponieważ e, auto po prostu jak wpada w poślizg podczas driftu, dla drifterów to jest strasznie dzi- e, no głupie, ponieważ oni w, już wchodzą w, w drift i nagle e, kierownica sobie sama skręca, na przykład ktoś chce jechać w prawo, to jedzie w lewo. Właśnie ja raz miałem taką sytuację, że to sprawdzałem, jak to działa, bo bardzo długo, długo robiłem te ustawienia. Wszystko robiłem sam, e, więc no, e, no skręcałem w lewo przy dużej prędkości, to kierownica odczuwała to jakby, że driftuje i sama sobie kierowała. E, skala odczuwania drogi dajcie sobie na jeden i pół, żeby ten force feedback był jak najczulszy, że właśnie odczujesz to, że najechałeś na teren. I właśnie terenu musi być na jeden i pół, jeżeli chce to się mieć, ponieważ jak się najedzie, no to teraz jeszcze bardziej to czuć, tak realnie. I czułość sterowania. Można dać sobie na siedem, można dać sobie na pół. Ja mam na sześć, ponieważ to jest dla mnie jak najrealniej.
Eee, I teraz tak, to jest wszystko i mogę zaprezentować teraz tak, że e, jak to wygląda mniej więcej. Ja robię ten sam ruch, e, co w realu, to w grze się pojawia. Taki sam mniej więcej, to jest jak najbardziej odwzorowane, bez symulacja. Nie wiem, czy widzicie, ja robię ten sam ruch, co w, e, w realu, no to w grze też się tak objawia. Więc no, polecam strasznie e, takie ustawienia. Jeżeli wam się nie podoba, możecie sobie, nie wiem, e, od kogoś innego mogę też polecić jedną osobę w... Albo nie polecam lepiej, bo nie wiem, e, czy można tak, ale no strasznie polecam te ustawienia. Jeżeli się nie podoba, no to zresetujcie, od kogoś innego weźcie. E, sterowniki chyba pokazywałem. Przypomnę o zasubskrybowaniu kanału i zalajkowaniu i skomentowaniu, czy wam się podobają filmiki na temat ustawień. Mogę też nagrać, jeżeli będę miał kiedyś Assetto Corsę, to mogę nagrać z Assetto Corsy, mogę nagrać z Euro Trucka, mogę też z B M G Drive, bo mam B M G Drive. E, też można e, w różne gry, jeszcze nie znam tak dużo tych gier, ale na przykład mogę, e, jak będzie tu tak z dziesięć łapek w górę, bo nie jestem jakiś już starszy e, na tym YouTubie, więc jestem nowy, więc jak będzie dziesięć łapek, to pokażę ustawienia do B M G Drive. E, a ode mnie to by było na tyle, więc siema!